Przychodzą do mnie bardzo świadome dziewczyny, zarówno w terapii, jak i te, które mnie czytają. Trochę już się z Wami znamy i wiem, że jesteście w okolicy 30, chwilę przed lub chwilę po. Słuchajcie, jedyne, czego Wam często brakuje w pracy ze mną, to elastyczność. To moment, kiedy możecie same przerabiać materiał i nie dostosowywać się do godzin, kiedy ja mogę Was przyjąć. To moment, kiedy po prostu macie chwilę dla siebie bardzo późno wieczorem lub po tym, jak zrobicie wszystko i ogarniecie i po prostu jest to nieplanowany czas wolny. Wiadomo również, że mamy przeznaczoną określoną kwotę czy budżet na własny rozwój i musi to iść w parze zarówno ze studiami czy jakimiś dodatkowymi zabiegami, które robimy, więc te koszta również są dla nas ważne. Mam coś dla Was, coś, co będzie pasowało we wszystkie te wytyczne. Rozwój na wielu poziomach. Rozwój w kwestii zdrowotnej, w kwestii estetycznej, w kwestii mentalnej, w kwestii kobiecej. To wszystko, co normalnie przerabiam z dziewczynami w terapii, władowałam dla Was, skondensowałam w 6-godzinny kurs. Dostęp do materiałów będzie nieograniczony, dlatego że nie żałuję Wam ani czasu, ani wiedzy. Bierzcie i korzystajcie. Ważne, żebyście po prostu robiły. Koszt tego kursu to jest 1/3 całości za spotkania ze mną w tym samym zakresie, więc to jest bardzo atrakcyjna sytuacja, zwłaszcza że, tak jak powiedziałam, dostęp macie do końca życia. Jeżeli jesteście ciekawi szczegółów, zapraszam Was na moją stronę, jak zawsze ellinrusso.com. Tam będzie zakładka z kursem i wszystko możecie przeczytać. Ja również pozostaję do Waszej dyspozycji, jeżeli chodzi o pytania. Wiecie, że nie daję byle czego i wiecie, że daję zajęć od groma, także będzie co robić, będzie co zmieniać w sobie. Ja pozostaję dla Was również w Telegramie, który dołączę do dostępu i będziecie mogły tam zadać pytania jakieś nurtujące, oczywiście związane z danym kursem. Są tam też inne dziewczyny, więc będziecie mogły się wspierać, a może nawet znaleźć jakieś nowe przyjaźnie. Zapraszam Was serdecznie, wszystkie.